Cześć i dzień dobry w przeglądzie kolekcji The Sims cztery Łazienka z klasą. Podaruj swoim simom nowoczesną, przyjemną łazienkę, w której rządzą minimalizm oraz wytworne detale dzięki The Sims cztery Łazienka z klasą kolekcja. W tej kolekcji kojąca atmosfera łączy się z wytworną estetyką. Zestawienie niebanalnej stylistyki z naturalnym wyglądem użytych materiałów buduje harmonijną równowagę między przytulnością a elegancją. Delikatne, pastelowe odcienie doskonale łączą się z eleganckimi detalami z matowego metalu, a elementy zieleni budzą wnętrze do życia, czyniąc Twoją łazienkę wytwornym azylem. Kolekcja autorstwa i tutaj mam podany nick twórcy C C, które zostały wydane z jej. I tak, cechy kolekcji. Wyrafino-, wyrafinowana armatura, znajdź równowagę między stylem a wygodą. Szklane przepierzenia, przepierzenie doda charakteru Twojemu otwartemu prysznicowi, a prosta wanna podbije uczucie wyrafinowania. Opływowa toaleta doskonale uzupełni podwieszaną ceramiczną umywalkę z drewnianymi elementami. Przemyślane detale, takie jak ręczniki łazienkowe, szpargały czy roślina pnąca, dodadzą przytulnego ciepła, a drzewko oliwne i pofalowane lustra złagodzą surowność, surowość wnętrza i tchną w nie nieco życia. W trybie budowania mamy tak, ściany, wzory ścian pierwsze, kafelki blask marzeń i do tego pasujące płytki podłogowe. Następnie możemy przejść do reszty obiektów i tutaj majestatyczna półeczka. Wszystko ma, niektóre te kolory są naprawdę bardzo zbliżone. Ściana twarda jak skała, ściana jest fajna. Nie było chyba takich jeszcze półścianek do toalety. Zawsze było trzeba robić je z tych, tych growych półścianek. Dramodendron Phil. I ta roślinka wygląda jak, nie wiem, jaka. Jakaś nie, połączenie jakichś różnych. Dobrze, przejdźmy dalej. Umywalka wymuskany kamień.
Kamienny tron. Dalej są prysznice jest, a jakby go nie było. Ciekawe, czy ta armatura idzie po ścianie, czy włazi cała w ścianę, bo w sumie nie sprawdziłam. A włazi w ścianę w ten sposób, dobra. Następnie jest wanna, kamienna sielanka i to też sprawdzimy, czy włazi w ścianę, czy nie. Ona już nie wchodzi w ścianę. Następne jest drzewko oliwne, lustro, ekscentryczne odbicie, szczotka do kibla, tutaj jakiś przybornik, klam, klamra do włosów i szczotki. Widać delikatne włosie, ale ogólnie pikseloza. Taca chaos kontro- kontrolowany. No ja tu chaosu nie widzę. Mm, wyroby mydlane podane na tacy. Dalej stojak na szczoteczki do zębów podane na tacy. Kosze na pranie, jego wysokość wiklina. To rzeczywiście wysoki wiklina. Następnie stos ręczników mięciuteńki. Dalej potrzymaj mi ręcznik. No, fajny taki stojak, aczkolwiek moim zdaniem za dużo miejsca zajmuje. Dywanik bardzo ładny, mata łazienkowa z korzyścią, ładny jest. Papier toaletowy, uchwyt na papier w zasięgu ręki, gąbka i szczotka szuruburu. Przepierzenie prysznicowe niewidzialne. I tutaj mi się to kłóci, bo to jest niby szkło, a daje za duży cień. Tutaj mamy parawan do widzenia i lampa sufitowa kule. Na koniec lampa ścienna kulista. I te elementy się prezentują bardzo estetycznie, ładnie, nic nadzwyczajnego, więc myślę, że jak ktoś chce kupić, to, to, to nie pożałuje. Te rzeczy do łazienki są naprawdę bardzo ładne.